Baby, I'm dancing in the dark with you between barefoot on the grass.
Uch, oh my god, dzisiaj są moje urodzinki, w końcu! Jej! Idę poinformować moich znaj. Idę ich poszukać, pewnie się gdzieś ukrywają. Najpierw pójdziemy do Darky. Hej, Darky, dzisiaj są moje urodzinki. Darky. Darky, halo, jesteś tam? Oh my god, ona zniknęła. Oh my god, oh my god, boję się o nią, że coś jest z jej kontem. Moja sis musi być, musi być, musi być. Jeśli jej nie będzie, to idę sprawdzić do jej pokoju. Sis, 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 jesteś tam? Oh my god, jej też nie ma, co jest? Idę do jej pokoju. Oh my god, w pokoju też jej nie ma. OMG, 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 wszyscy wyparowali. Nie, Nick Fox musi być w swojej urodziny. Ona na pewno nie wyparowała. Muszę ją zobaczyć. Oh my god, Nick Fox jest. Hej, Nick Fox. Huch, kto mnie woła? Oh my god, krwawe serce, ty na szczęście nie wyparowałaś. No, wszyscy nagle wyparowali, co jest? No właśnie. Nasza urodzinowa tajemnica. Tak. Nie ma nikogo, nikt nie jest aktywny. Nawet mojej sis nie ma w pokoju. Jakby wszyscy normalnie zniknęli z tego świata i zostaliśmy tylko my. No, to jest coś dopiero. A gdzie jest moja biedna Darky? Właśnie, gdzie jest nasza Wefy? Ech, pozostało nam tylko płakać. No, płakać, płakać. Na czacie. Tak. 20 minut później. Huch, oh my god, jesteśmy w innym miejscu, przecież przed plażą płakaliśmy. No, nie byliśmy świadomi, gdzie my jesteśmy. Oh my god, nie mogę się ruszyć. Ja też nie, pomocy, co jest? A, co jest z nami? Nie możemy się ruszyć. Pomocy, pomocy! Siedźcie cicho, to ja Ghost Wolf. Przyszłam was tutaj zhakować, dlatego nie możecie się ruszyć. A, Ghost Wolf! Czemu wszyscy nagle wyparowali? Powiedz nam prawdę. Wyparowali, bo im zabrano konto. Ha, ha, ha. Ale przecież moja sis, nawet jej w realu nie było. Jak mogę się zabrać konto, nawet ona jest przecież prawdziwą moją sis. Ach, to może zbieg okoliczności. Mucha, ha, ha, ha.
Proszę, tylko nam nie zabieraj konta w urodziny, to będzie bardzo chamskie. Oj, nie ma opcji, moje drogie. Żegnajcie się. Proszę, nie, błagam, błagam, błagam. Żegnajcie się z kontem. Ha, ha, ha. A, Nick Fox opuścił grę. Ha, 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 pora teraz na ciebie, proszę. Nie, przecież ja się starałam tyle lat. Nie obchodzi mnie to. Potrzebuję waszych kont. xKrwaweSerceYT opuścił grę. Ha, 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 i teraz pora ich zanieść na niespodziankę urodzinową. To było tylko żarty, no spokojnie. Przetrzymałem ich konta po to, żeby nie miały sprawy, co się dzieje, gdzie ich niosę. Czas przenieść ich konta do niespodzianki urodzinowej. Hej, przeniosłem ich konta. To dobrze. Teraz masz je ożywić, bo inaczej będzie źle. Okej, dzisiaj straciłem swoją moc. I tak, więc nie mogę wam nic zrobić. Dzisiaj są ich urodziny, więc wykonam każdy was rozkaz. Bam! Ożywiamy ich konta i teraz robimy niespodziankę. Tak! Niespodzianka. Huch, oh my god, odzyskałam konto i mogę się ruszyć. Huch, oh my god, ja też. Superowo. Niespodzianka! Oh my god, wszyscy znajomi i Sis. Sis, wytłumacz, co się działo. Czemu wy wszyscy wyparowaliście? Powiedz mi. Wyparowaliśmy, bo robiliśmy wam niespodziankę. Ghost Wolf miał zadanie, aby wam zabrać na chwilę konto, żebyście nie byli świadome, co się dzieje, kiedy was przenosił do naszej niespodzianki. Ale przecież ty powinnaś być w pokoju, ty nawet w pokoju wyparowałaś. Jak ty to zrobiłaś? Normalnie, poszłam sobie na polko to robić. Od kiedy na polu jest internet? A nie wiem, XD, tak po prostu. Aha, XD. Sis, bardzo tęskniłam, kiedy ty wyparowałaś. Och, bardzo mi fajnie. No. Oh my god, Darky, tęskniłam. Jak ty tak wyparowałaś. Och, dziękuję. Oh my god, Sis, lodowa łapa. Wszyscy moi znajomi i Ghost Wolf. Bardzo wam dziękujemy za imprezową niespodziankę. Och, bardzo nam miło. To tyle. To był mój specjał na urodzinki. Bajo!